Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj po raz drugi jedziemy wspólnie na łowisko do Halinowa. Poprzednio byliśmy dwa tygodnie temu, czy tydzień temu.
Tydzień, tydzień temu gdzieś.
Tydzień temu nałapaliśmy mnóstwo ryb. Były trzy karpie, dwa jesiotry i niezliczona ilość karasi. W sumie to ze dwadzieścia kilo. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Andrzej, jak nastawienie?
Dobre, jestem pozytywnie nastawiony. Myślę, że coś złapiemy też nie gorzej jak tydzień temu.
No to jedziemy. Mamy przed sobą paręnaście kilometrów. Do zobaczenia na miejscu. Ja dopiero swoje montuję. W ogóle nam się wyjazd dzisiaj opóźnił o godzinę, bo niestety na autostradzie na S osiem skręciliśmy w nie ten zjazd, to trzeba i musieliśmy nadłożyć dwadzieścia kilometrów.
Pierwszy rzut.
Na Białasa?
Pierwszy. Na białą tą, na białego robaka oczywiście i przynęta z ochotki.
Tak.
Zanęta.
Dobra, wykonuję pierwszy rzut. Ciekawe, jak dzisiaj pójdzie. <laughs> No i po ciężkich bojach i przygodach porannych wędki nareszcie w wodzie. Czekamy na branie. Andrzej, masz fajny ten kapelusz. Co to za firma? Dragon?
Dragon, tak.
Aha.
Kupiłem go na Allegro.
I ściągnij go na chwilę. A on ma taką osłonkę z tyłu.
Tak, no z tą siatkę taką przewiewną ma i taką osłonę na tył.
Abyś sobie karku nie opalił.
No. Dobra rzecz na ryby. Polecam każdemu.
Piękny dzień dzisiaj. Tylko ciekawe, jak to się przełoży na brania. A tak wyglądają nasze stanowiska. Na szesnastce siedzi Andrzej, a na piętnastce siedzę ja. W tej chwili jest godzina dziewiąta piętnaście. Wędki u mnie i wędki u Andrzeja moczą się w wodzie. Czekamy na branie. Ciekawe, o której będzie pierwsze. I co weźmie, o ile w ogóle coś weźmie.
Siedzimy i czekamy. No proszę, proszę, Jędruś coś złapał.
Małego karpika.
To nie karpik.
Nie?
No dawaj go tutaj, podprowadzaj mi.
Już go masz. To jest y, płotka.
Nie.
Nie?
Jędrek, to jest, poczekaj.
Bliżej go tutaj do mnie.
To jest karaś, tylko duży.
Tak?
No.
Taki potężny, tak?
Tak.
No dobra. Fajnie. <laughs>
No to gratuluję, panie Andrzeju.
Wreszcie jakaś konkretna ryba.
Gratuluję.
No dziękuję.
Zadowolony?
No pewnie, że tak.
A u mnie cisza.
Dwie godziny czekałem na tą rybę.
Tak, piękny karaś. Yy, zamierzasz go zjeść?
Tak. To jest konkretna ryba już.
I bardzo dobrze. Użyj tego wypychacza, co ci dałem. No może się w końcu zaczną jakieś brania przyzwoite.
Dobra, jest. Weź tę siatkę.
No, Andrzej ciągnie jakąś rybę. Co tam masz, Andrzeju? Pokaż.
Nie wiem, zobaczymy zaraz.
No, dawaj, dawaj.
Co to jest? Coś, kurwa, schodzi na bok. Schodzi na bok.
Podciągaj ją na kiju, a nie kołowrotkiem, Andrzejku.
On tam aż poleciał, widzisz? Tam aż poleciał.
Gdzie? Kijem, kijem go.
Jest już nasz. Prawie.
Aż się kręgi robią.
Widzisz?
Dobra, Andrzej. Podciągaj go, ja go podbiorę. Śmiało, śmiało, nie bój się. No dawaj, dawaj. Podprowadzaj go do mnie, Andrzej.
On spierdala.
Do mnie go podprowadzaj.
Tak, tak.
No.
Dobra, masz go już.
Dobra, mam go. Mam go, skurczybyka. No, brawo.
Spory.
Brawo, bravissimo.
Ładny, nie?
No, ładny.
Taki akurat y, z półtora kilograma, nie?
Tak.
Ja go wezmę. No.
Jakie półtora kilograma on ma ze dwa i pół kilo?
Tak?
Czego wezmę na
No to może, Andrzej, pozwolę sobie złożyć Ci gratulacje. Brawo.
trzy do jednego.
U mnie pustki. <laughs> No ale raz jest lepiej, a raz jest gorzej. No i co, panie Andrzeju, powie pan na dzisiejszy dzień?
No udany uważam, że był ten dzień.
No to dla,
Złapałem cztery ryby.
dla ciebie był udany. No dla mnie w sumie też, no wiesz, nie zawsze, nie zawsze się coś da złapać.
Znaczy, trochę mniej. No czasami bywa odwrotnie, że ty nie, że ja nic nie złapię, a ty złapiesz, nie?
No oczywiście.
Nie ma reguły.
Bierzesz te ryby?
Wiesz, że wezmę tego karpia, bo on mi jest potrzebny dla Krzyśka z pracy, mojego kolegi.
Rozumiem. Okej. No, posiedzimy jeszcze, jest godzina w pół do trzeciej, z półtorej godzinki, może dwie godzinki.
No dobrze, no.
I w długą, przyjacielu.
Mhm.
<laughs> Moje wędki milczą jak zaklęte, ale ja mam cały czas jeszcze nadzieję, że coś wpadnie na haczyk i będzie co sfilmować. Andrzejowi się dzisiaj pofarciło. Jeden karp, taki ze dwa i pół kilograma, no i dwa ładne karasie, a u mnie jeden maleńki jazgarz pięciocentymetrowy. Aż wstyd. <laughs> Normalnie obciach. Jestem zdesperowany. Nałożyłem na haczyk kanapkę, białe robaki i czerwony robak. No i zobaczymy, co teraz będzie. Mam straszną potrzebę złapania cokolwiek. O, prawdopodobnie coś się dzieje. Jakieś branko, jakieś branko. No nareszcie branie. O! Nareszcie branie. Szedł, nie ma go. Popatrz, kurwa, zerwał się. Przed chwilą miałem potężne branie, ale chciałem sfilmować moment, jak ją wyciągam z wody. Dałem jej trochę luzu i szlak ją trafił. Niech płynie cała i zdrowa. Za parę minut godzina szesnasta. Jak do tej pory Andrzej złapał karpia, dwa karasie, ja <laughs> małego jazgarza. No i miałem oczywiście duże branie, ale nie wyciągnąłem tego karpia. Zerwał się razem z przyponem. Jeszcze z godzinkę i kończymy nasiadówkę. Sąsiad obok ciągnie jakąś wielką rybę. Andrzej w gotowości z podbierakiem.
Mhm.
No, ciekawe, co to będzie.
Nie chcę wyjść. <laughs>
Ciągnie pan potwora.
No nie chcę wyleźć na wierzch.
Spokojnie, trzeba ją zmęczyć trochę.
Co?
Trzeba ją zmęczyć trochę.
Nie chcę wyjść, no. O.
Mała kolizja, pan się splątał z Andrzejem.
No zaraz, ja, ja, poczekaj pan, poczekaj pan.
Ale już coś tutaj, coś tutaj widać chyba.
Niech pan nie szarpie teraz. Niech pan nie szarpie.
No i szkoda, walka skończyła się zwycięstwem ryby.
Mhm.
Ale na pewno był ładny karpik. Jak nie ten, to będzie inny.
Aj.
Nie ma się co przejmać.
Oczywiście, że tak.
Często pan tu bywa?
Powiem panu ostatnio nie.
To tak,
Bywałem tu często, a w tej chwili nie.
to tak samo jak ja.
Zacznę chyba przyjeżdżać.
No i Jędruś znowu karpika ciągnie. Zaraz mu pomogę go podebrać. Dawaj go do pomostu, Andrzej.
Tutaj jest, tutaj, tu, tu, tu jest. Tu jest, tu jest.
Holuj go do pomostu. Do pomostu go holuj.
Tak, tak.
Tylko nie tak, tylko na kiju.
To jest jesiotr, jesiotr.
Jesiotr, jesiotr. Dawaj go.
Masz go?
Wiesz co, ten twój podbierak to się nadaje do niczego.
To weź swój.
No proszę, jakiego Jędruś capnął jesiotra. Pokaż go, Andrzej, w całej okazałości. Ale ma tą japę, co?
No. <laughs>
Normalnie żywa, żywa skamielina. <laughs> No, będziesz go jadł.
Będę go jadł, żeby wiedział. O.
Odepnij go ładnie. U mnie nic, to przynajmniej ujęcia z twoim udziałem. No myślę, Andrzej, że na dzisiaj wystarczy. Ja już jedną wędkę złożyłem. Posiedzimy tak mniej więcej do siedemnastej, może jeszcze coś weźmie.
No, dobrze. Mhm.
No i cóż, ja jestem za tym, żeby się wybrać w następny wtorek.
No zobaczymy, jak, jak, jak czas pozwoli, to przyjadę też.
No cudownie, było bardzo miło.
Tak, cieszę się, że złowiłem. Du- Tak, dwie duże ryby złapałem.
Zadowolony jesteś.
Trzy, cztery małe.
No to cudownie.
Mniejsze.
To możesz swoją kobietę ugościć.
No oczywiście, że tak.
No, dzięki, Andrzej.
No, kolega Krzysiek będzie zadowolony na pewno z karpika trzykilogramowego.